W związku z przygotowaniami do procesu rekrutacyjnego w puławskich szkołach podstawowych Urząd Miasta przedstawił ankietę, dzięki której ma poznać opinię rodziców na temat placówek edukacyjnych w Puławach. Kwestionariusz dotyczy podstawówek prowadzonych przez miasto. Rodzice pytani są między innymi o trzy najważniejsze czynniki, które zadecydowały o wyborze szkoły dla ich pociech, a także o to, czy wybrana placówka edukacyjna spełnia pokładane w niej wcześniej oczekiwania. W przypadku krytycznych uwag na temat funkcjonowania danej szkoły twórcy ankiety proszą o sprecyzowanie. Ankietę można znaleźć na stronie Puławskiego Urzędu Miasta pulawy kropka e u. Ponadto szkoły rozesłały linki do ankiety do rodziców dzieci uczęszczających do szkół. Swoje zdanie puławianie będą mogli wyrazić także podczas debaty o puławskiej edukacji, która odbędzie się ósmego lutego o godzinie siedemnastej.
Wykonamy dla Ciebie każdy mebel z dbałością o najdrobniejsze szczegóły. Wieloletnie doświadczenie i własny park maszynowy. Materiały najwyższej jakości. Błyskawiczna realizacja. Panda Meble. Producent mebli na wymiar. Zapraszamy do salonu w Puławach, ulica Lubelska pięćdziesiąt pięć oraz na meble panda kropka p l. Zadzwoń i powołaj się na reklamę telewizyjną, a dostaniesz pięć procent rabatu.